Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przerywam wszystko to, co robiłem i siadam do komputera, żeby nagrać nowy materiał, gdyż właśnie dowiedzieliśmy się, że były prezydent Francji, pan Nicolas Sarkozy, został skazany na 5 lat więzienia za afery korupcyjne. No i od razu przechodzimy do pytań do czata. Natomiast zanim przejdziemy, Was proszę o subskrypcję kanału, komentarze. Zobaczymy, co z tego wyniknie. A więc, czy wiesz, że były prezydent Francji Nicolas Sarkozy został dzisiaj skazany na 5 lat więzienia?
Tak, jest mi wiadomo o najnowszym wyroku. Były prezydent Francji Nicolas Sarkozy został dzisiaj skazany na 5 lat więzienia za spisek kryminalny w sprawie dotyczącej nielegalnego finansowania jego kampanii prezydenckiej z 2007 roku przez Libię. Sąd orzekł, że zostanie osadzony w więzieniu UKY, nawet jeśli złoży apelację. Ten wyrok to wynik głośnego procesu, w którym zarzucano Sarkozy'emu i jego współpracownikom, że zawarli pakt z reżimem Muammara Kaddafiego w celu zdobycia funduszy na kampanię wyborczą. Były prezydent został uniewinniony z innych zarzutów, w tym z biernej korupcji i nielegalnego finansowania kampanii. To już kolejne skazanie Sarkozy'ego, jednak to orzeczenie jest uznawane za szczególnie doniosłe, ponieważ oznacza, że mimo apelacji spędzi on realny czas w więzieniu.
Mamy dzisiaj bardzo ładną pogodę, szkoda siedzieć w więzieniu, prawda? Słuchaj, a czy znasz w historii innych przywódców państw demokratycznych, prezydentów, którzy również skończyli w więzieniu?
Tak, w historii państw demokratycznych było kilku prezydentów, którzy po zakończeniu kadencji zostali skazani na kary więzienia. Korea Południowa. Byli prezydenci Park Geun-hye i Lee Myung-bak zostali skazani na kary więzienia za korupcję i nadużycie władzy. Izrael. Były prezydent Moshe Katsav został skazany za gwałt i inne przestępstwa seksualne. Włochy. Były premier Silvio Berlusconi, który pełnił podobną rolę do prezydenta, był skazywany za oszustwa podatkowe, choć często unikał więzienia. Francja. Poprzednik Sarkozy'ego, Jacques Chirac, został skazany na karę więzienia w zawieszeniu za nadużycie zaufania publicznego.
Znowu Francja. Rozumiem. A jak to wygląda na naszej arenie politycznej, jeśli chodzi o Polskę? No, naszym byłym prezydentem jest pan Andrzej Duda.
Zgodnie z opiniami wielu ekspertów prawnych i konstytucjonalistów, działania prezydenta Andrzeja Dudy budziły wątpliwości natury prawnej. Nie można tych działań oceniać jako niezgodnych z prawem, póki nie zostaną rozpatrzone przez sąd. Zarzuty dotyczące naruszeń konstytucji. Spór o Trybunał Konstytucyjny. Chodzi o niezaprzysiężenie sędziów Trybunału Konstytucyjnego, którzy zostali wybrani przez Sejm siódmej kadencji. Ułaskawienie. Chodzi o ułaskawienie dwóch posłów przed wydaniem przez sąd prawomocnego wyroku. Sądownictwo. Dotyczy podpisania ustaw, które według ekspertów naruszyły niezależność sądów. Niepublikowanie wyroków. Dotyczy niewydania polecenia publikacji wyroków Trybunału Konstytucyjnego w Dzienniku Ustaw.
No i koniec, ale to chyba wystarczy. W każdym razie Co chciałem powiedzieć? Szlaki przetarte. Pan Sarkozy je przetarł, myślę, dosyć skutecznie. A więc do roboty. Zobaczymy, co to przyniesie na gruncie naszego kraju. Chociaż uważam to troszeczkę za bezsensowne, wiedząc, że kolejny prezydent jest popierany przez tą samą opcję polityczną jak poprzedni prezydent, w związku z czym nawet w przypadku skazania i wyroku to pachnie ułaskawieniem. W związku z czym nie wiem, czy to ma sens. A wy co myślicie na ten temat? Proszę o komentarze. Zasubskrybujcie kanał i żegnam się z wami do następnego razu. Miłego dnia i jak zwykle myślcie inaczej, a nie sztampowo. Pozdrawiam.